Rękojmia, czyli ochrona kupującego w polskim prawie cywilnym. Jest to instytucja prawna, która zapewnia kupującemu ochronę w przypadku, gdy zakupiona rzecz posiada wady fizyczne lub prawne. Wady fizyczne polegają na tym, że rzecz nabyta, zakupiona jest niezgodna z treścią zawartej umowy. Przykładem jest sytuacja, gdy sprzedawca zapewniał o jakiejś właściwości rzeczy, której ona nie posiada. Na przykład, że samochód ma jeździć. Wady prawne występują wtedy, kiedy się okazuje, że rzecz jest obciążona prawem osób czy osoby trzeciej, na przykład zastawem. Kupujący, który po zakupie odkryje, że rzecz przez niego nabyta ma wadę, może skorzystać z roszczeń, które są na ten wypadek przewidziane. Może żądać obniżenia ceny, może odstąpić od umowy, może żądać usunięcia wady lub wymiany rzeczy na wolną od wad. Kupujący ma prawo do wyboru jednej z powyższych opcji, jednak sprzedawca może zaproponować naprawę lub wymianę, o ile może zrobić to szybko lub bez zbędnych niedogodności dla kupującego. Po więcej informacji obserwujcie nasz profil.